Oj. Montujemy. Troszkę stał. O, otwarte. Może trzynastka tam jest. No. Dobra. Jest trzynastka. A musimy odkręcić. O, damy tu. O. No i dobra. A stał gdzieś, a ze 2 tygodnie. No, zobaczymy, co będzie. Tak wam pokażę. Tak wygląda sobie. Ja mam otwarty, żeby widzieć co i jak. Tu nie cieknie. Tutaj też jest spoko. Dobra, teraz podłączymy seklemę. I pierwsze podłączamy plus. Szpilki mam. Dobra, będzie. A muszę wyciągnąć pilot, bo jest autoalarm i jak podłączę, to zaraz zacznie wyć. O, mamy. Mamy. Uwaga. No i teraz trzeba wyłączyć. No właśnie.
Trzyma się, dobra. No. Jesteśmy w środku. No. Zaparowane. Także trochę stał. No, pięknie. No i puszczamy sprzęgło. <laughs> Nie, mrozu nie ma. Ale polonezik chodzi. O, już się włączyło. Wyłączamy. No, paliwa trochę mamy. Se go rozgrzejemy. No. Nie, super. Nie zawiódł mnie nigdy. Jest spoko. Teraz sanie. No, se chodzi. O, nie da się odkręcić. O, trudno. No, niech się pochodzi. Zamykamy maskę. Trochę płynu. No ma. No, to troszkę trzeba dolać. No, spoko. Daj mu na zimnym. <laughs> No właśnie, ale nie aż tak. Delikatnie.
Zimno jest. Dobra. Zamykamy maskę. No. O, wilgoć, wilgoć jest. O, jeszcze zamkniemy. I sobie jesteśmy w Poloneziku. Ekstra. No, i tak zaparowane. Tak to jest, jak się nie jeździ autkiem. To wszystko rdzewieje, paruje, wilgoć wchodzi. No. I tak, nacisnąć gaz. No nie za dużo, tylko 3000. Na 3000 w dawnych Polonezach to ssanie chodziło. I od razu. To dopiero dramat. No i hamulec nacisłem, zgasło. Pięknie. No już ssanie spada. Łapie temperaturkę, jak widać. O, czekaj. No, już jest 55, no 56. Już się ładnie spada. Teraz włączymy ogrzewanie i pozbędziemy się tego. 3 na full. No i poczekamy. Na razie jest tak. No właśnie. No jeszcze trzeba przełączyć. Na szybę. A tu mamy 9 od podłączenia akumulatora.
No. 12 minutek i już jest cieplutko. No. No, cieplutko leci. 1.4 szybko się nagrzewa. Ekstra. A, coś ten czujnik daje czadu. Ale spoko. Takie cieplutko już jest. I już szyba się robi fajna. No i już jest cieplutko. Super. No. Ekstra. I można jechać. 16 minut. No ale po 12 minutach już można jechać. Jest cieplutko w aucie.